Orszulo moja wdzięczna, gdzieś mi się podziała? W którą stronę, w którąś się krainę udała? Czyś ty nad wszytki nieba wysoko wniesiona i tam w liczbę aniołków małych policzona? Czyliś do raju wzięta? Czyliś na szczęśliwe wyspy zaprowadzona? Czy cię przez teskliwe Charon jeziora wiezie i napawa zdrojem niepomnym, że ty nie wiesz nic o płaczu mojem? Czy człowieka zrzuciwszy i myśli dziewicze, wzięłaś na się postawę i piórka słowicze? Czyli się w czyśćcu czyścisz, jeśli z strony ciała jakakolwiek zmazeczka na tobie została?